Wsadź sobie tam to tylne prawe koło, bo po lewej idzie ci dobrze, a te prawe tak rzuca, wiesz?
Trzęsie?
No bardzo, bardzo.
Sprawdza. Policja. Policja! Stój!
Gdzie masz tą tablicę schowaną? Ty pierniku jeden. No to przytwierdzić ją, dopiero wyjaźni na drogę.
Schowane.
Uprawnienia do kierowania masz?
No dobra.
Prawo jazdy?
Proszę?
Prawo jazdy masz?
Ma, mam, ale nie przy sobie.
Tak? Nie wyjeżdżać mi na drogę, dobrze? Tym na razie, jak dopóki nie będzie tej tablicy rejestracyjnej.
Dobrze.
Gdzie to wyjechałeś na drogę?
Dzień dobry.
Mało masz pola?
No ja wiem, ja wiem, że ma, no.
Pilnujemy.
Ściągnąć kask?
Nie, nie potrzeba.
No z garażu wyjeżdżałem, bo linkę zmieniałem sobie.
No i co?
No i mi się zacinał rolgaz, nie? Wcisnąłem, bo ostatnio byliśmy, bo my to jeździmy na kopalnię, nie?
No i tam was nie gonią później.
I, i, pia, i piach, i ten.
A którą kopalnię?
A na Bełchatów.
A nie, myślałem, że do tej Grębieli znowu. Tam w Rębielicach.
Gdzie? A to nie wiem, tam też jest?
Tak, ale tam to pierdol dostali ci, ci kładu na tych krosach.
Tak?
No. Tam się chłopy ze, zebrały ze wsi.
No powiem, powiem szczerze, że jest tu osób trochę takich w okolicy, a no wiem, wiem, że nie możemy <laughs> jeździć, nie?
No. No ale tym bardziej po kopalniach, nie? Bo to jest, kurczę, tam jest, są przepisy.
No. A nie, to tutaj, tutaj to nawet nie wiem, ale no przeważnie tam na Bełchatów, bo to...
Nie, tam na Rębielice nawet nie jedźcie, bo tam mówię, tam chłopaki pilnują sobie tak, że i później nawet dochodzi do tego, że jeden najechali jednego na tym, na krosie.
A to... To kiedyś właśnie słyszałem, słyszałem coś. No wiem, że nie możemy nigdzie jeździć, kurczę.
No bo
Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Gaz go, gaz go!
Dobra, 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 spokojnie. Spokojnie.
Policjant bierze motor. On w radiowozie siedzi.